Z tym, że tutaj elektroenergetyka no, dla nas jest bardzo bliską firmą, bo to, co wszyscy słyszymy, elektromobilność, nowe systemy i my tu razem z ekoenergetyką wkraczamy właśnie w ten nowy świat. Jako jedni z pierwszych uruchomiliśmy technika systemów odnawialnych źródeł energii, wiedząc, że to jest przyszłość, bo
Nie byli tylko konsumentami, użytkownikami samochodów elektrycznych, żebyśmy jako Polska nie kupowali jedynie tej elektromobilności, ale żebyśmy ją tworzyli. I dla nas to jest najważniejsze, ponieważ próbujemy budować kompetencje w Zielonej Górze, próbujemy budować kompetencje w województwie lubuskim, aby ta elektromobilność, żebyśmy byli twórcami elektromobilności w Europie. I to jest bardzo ważne, ponieważ dzisiaj brakuje, całkowicie brakuje kadry w elektromobilności. To jest całkowicie nowa tematyka.
Po pierwsze bardzo, bardzo dziękuję. Firmy, które rodzą się, powstają, generalnie nastawione są na zysk. I to jest jakby pierwszy cel w momencie, kiedy te firmy powstają. Państwo poszliście trochę inną drogą. Państwo zaczęliście od dużej inwestycji. To takiej inwestycji, która nie zwróci się w pierwszym czy drugim roku, ponieważ zainwestowaliście.